Także widzieli, widzicie ten plan rozrzutnika ob-, do obornika. Nie zrobi-, nie miałem czasu tego robić, więc ja sobie pomyślałem, że jutro już, wczoraj zrobiłem go i skończyłem. Już wam pokazuję. Oto jest ten rozrzutnik z planu. Jeżeli tylko jedna rzecz się różni z tego planu, co ja chciałem zrobić, ale nie zrobiłem, bo się nie udało. Czyli tutaj o te dwa koła, co rozrzucały. Niestety są zrobione te łopaty. Rozrzutnik został wykonany z kartonu, siatka do rozrzutnika z bloku technicznego i w ogóle ten tutaj wałek, to co do wałka podczepuje się. Koła są z Lego, przyczepiony jest tylko ten płaski tutaj doczep. Nie zmarnowaliśmy kół. Do, zaczep jest tutaj metalowy, zrobiony tylko z metalu. Kabina do, te, do sześćdziesiątki jest zrobiona też z kartonu. Malowana markerem była na czarno, korektorem płynnym na biało. Ale tak, przechodzimy do następnej maszyny. Może zabierać, którą zaraz pokażemy. Ta, ta maszyna, już wam zaraz pokazuję, jest nią pług trzyskibowy Agromet Unia. Pług został wykonany z materiału, czyli patyczkach po lodach, karton, blok techniczny, no i klej był to super glue. I tak, niektóre rzeczy są na zielono pomalowane, jak te trzy skiby, talerz do, do równania miedzy i koło metalowe. Eee, ten, ten pług już chyba widzieliście na kiedyś na odcinkach, chyba że nie pamiętacie. Dawno to skasowałem, bo myślałem, kiedyś stary kanał miałem. Chciałem właśnie, skasowałem, myślałem, że wtedy nie będzie mi się zacinać w odcinku, bo zawsze mi się to wada była, że zacinało. Wyłączało mnie z wizji i nie mogłem nic nagrać, ale teraz już chyba nie znajdziecie odcinku z tym pługiem. Ten pług jest bardzo wyjątkowy, bo już występował w odcinkach tam z farm, polskiej farmy na moim starym kanale Mateo sześćset szesnaście. I tak, ten pług już to był dawno, dawno robiony. Bardzo się trudziłem nad nim. Także następna maszyna, którą pokażemy, to będzie siewnik Poznaniak. Siewnik został zrobiony z kartonu.
Te, te druty są od znaczników, są z metalu. Tu są koła od takiego traktora zabawki. Eee, tu, tu mam jeszcze te rury, co zboże, zboże z nich wylatuje. One są zrobione z wykałaczek. Plastikowe opo-, te, te koła są właśnie plastikowe. Zostały też zrobione przez korektor. Mm. Przez korektor zostały zrobione tutaj te odblaski. A tu przez markera zostały zrobione te czerwone tutaj z tyłu odblaski. Został ten model zrobiony już dawno, w lato dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie pamiętam którego dnia, bo tam chciałem zrobić sobie, pomyślałem nad tym. Więc ten siewnik mi się bardzo udał i mi się spodobał bardzo. Także kolejną, ma, kolejną tutaj mamy e, maszyną rolniczą. Jest tutaj przyczepa Autosan D czterdzieści siedem. Ta przyczepa została tylko wykonana z kartonu. Znaczy tylko paka została. Nadwozie było z przyczepy, której mi się urwały tam te burty. Niestety em, urwały mi się, no i pomyślałem, że sobie taką autosankę zrobię. Więc jeśli wam się podoba, napiszcie w komentarzach. To tak, y, tu jeszcze mam Ursus C trzysta trzydzieści. Także następną maszyną to będzie... Mm, następną maszyną to będzie już taka, taki model starszej maszyny gdzieś, co konie jeździły. I to był w, i to jest wóz konny. Zrobiony został, burty zostały tutaj zrobione z, zostały zrobione z patyczkach po lodach. A te tutaj te rury są, rury, które podpierają te burty, zostały z, są z wykałaczek. Nadwozie też z przyczepy, której mi się urwało. Mm. Nadwozie jest z kartonu. Nie, nie z kartonu. Kurde, podstawa z kartonu. Paki wozu konnego. Także to tyle o było. Mi się ze dwie przyczepy urwały te te. Z tych dwóch przyczep mi się urwały te, te całe kurde burty, paka cała. No to odjeżdżaj no. Kolejna maszyna to już ostatnia. Jest nią wykonana. Bardzo dużo pracy z nią było, ale na szczęście udało mi się ją zrobić. Niestety to nie, nie wszystko było przyklejane. Niektóre rzeczy były po prostu wsadzone i się trzymały. I ta oto talerzówka. Ta talerzówka została y, Został do niej wykorzystany blok techniczny, jak widać po tych talerzach. Jest tu tylko zaczep z kartonu. Tutaj co trzymają te talerze, to jest wykałaczka, dwie wykałaczki. I tych talerzy nic nie było przyklejane, one się trzymają po prostu. Malowałem tutaj te, te tutaj szkielet markerem tej talerzówki. Zrobiłem ją tak podobnie jak prawdziwa. Także kolejny, zanim skończymy odcinek, chcę wam pokazać też coś jeszcze, co będę chyba pokazywać, jak już skoń-, skończę. Tam masz, to jeszcze to robiłem wcześniej, ale nie skończyłem. Myślę, że może doradzicie coś, co mam do niej zrobić, bo ja wiem, co jeszcze muszę do tego zrobić, tej maszyny, a on potrzebuje kół i tam barierek i tej drabinki zrobić, drabinę. I to jest Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć. Muszę tutaj do niego drabinę zrobić, tutaj muszę te, te zrobić barierki, koła muszę do, zrobić też. I jeszcze ten header, jak mam go zrobić i co, jakie tu zęby. Tutaj już robiłem do niego daszek, kierownica jest, y, jest kierownica, jest siedzenie, tu panel kontrolny. Em, tutaj rura się nie porusza, jest tylko tak ozdobnie zrobiona, nic nie robi się tym kombajnem. Po prostu on będzie jako model po prostu, jak moja Ursus C trzysta trzydzieści, którego zrobiłem z kartonu. Weźmij mi go. No, także ten kombajn jeszcze podreperować trzeba, zrobić. Także na razie to on tak wygląda, ale po remoncie myślę, że będzie ładniejszy. I tu jest, wracamy do tamtego z naszego starego kanału chyba. Nasz Ursus C trzysta trzydzieści, który robiłem na odcinkach połowę. I tak, trzydziestka, pamiętacie, została z bloku technicznego, tutaj z materiału od rolki papiera toaletowego. Niektóre były z-, zrobione z takich, z tego materiału od kalendarza połowa została. Na przykład te tutaj błotniki, a maska była z, z papieru, normalnego papieru. Niestety ten ciągnik to trochę nie wyszedł mi z tymi kołami, bo kół nie umiałem, nie miałem pomysłu, jak je zrobić tak dokładne, żeby były. Ale, po, ale chyba możecie tamte odcinki zobaczyć, jak tą e, trzydziestkę ja robiłem na moim starym kanale Mateo sześćset szesnaście. Potrzymasz kamerę?
Tutaj mam tutaj mojego kamerzystę. Pomo- pomocnika raczej dzisiaj. Przywitaj się.
Siema.
No i tak, tutaj sobie przykleję, bo siedzenie lata. No, mogę wam pokazać ten silnik roztworzyć. Jak to wygląda. O. I tak. Tutaj mamy chłodnicę. Tu jest bak paliwa, skrzynka pod bakiem. Tu jest silnik dwucylindrowy z dwoma tłokami. No dobra, może zamknąć. No. Także to tyle z tym, w tym odcinku. Schowaj to. Tyle tych tutaj maszyn mam. Zrobiłem. Jeśli wy macie jakiś pomysł, żebym zrobił maszynę, piszcie w komentarzach i zostawcie pod tym e, odcinkiem dwie... Po, znaczy co? Łapeczkę w górę zostawcie, kto będzie tutaj, to niech zostawi. Koniecznie, jeśli jesteś nowy na kanale, kliknij w subika z dzwoneczkiem, jeśli chcesz mnie oglądać na bieżąco. Także na razie, dzięki, cześć i w ogóle yo!